Wręczenie stypendiów i nagród za najlepsze wyniki w nauce jest wydarzeniem, które dowartościowuje młodych ludzi, wpływa na wzrost ambicji i motywuje do dalszej pracy.
Bardzo miło, <laughs> czuję się zaszczycony. No to jest wielki, wielka radość dla mnie, to zawsze no, miło być docenionym.
Jakaś motywacja na przyszłość.
O tak.
Takie osiągnięcia.
Nagroda za wyniki w nauce w poprzednim roku szkolnym.
Jaka średnia?
pięć dwadzieścia trzy.
Dużo trzeba pracować, żeby taką średnią osiągnąć, jak to jest w twoim przypadku?
Ja myślę, że wystarczy systematycznie po trochę.
Aleksandra już drugi rok będzie otrzymywać stypendium.
Dostaję stypendium starosty bolesławieckiego e, za wyniki w nauce. Uzyskałam średnią powyżej cztery osiemdziesiąt pięć.
Dzisiejsza uroczystość to jest rozdanie nagród i stypendiów starosty bolesławieckiego. Nazywamy ją Efeby. Efeb to jest pewna statuetka, która symbolizuje szczególne osiągnięcia we wszystkich dziedzinach artystycznych, naukowych lub sportowych.
Uroczystość wręczenia nagród i stypendiów starosty bolesławieckiego odbyła się w Teatrze Starym. To już czwarty rok nagradzania najlepszych, a lokalny program wspierania uzdolnionych dzieci i młodzieży z terenu powiatu bolesławieckiego przynosi efekty, bo z roku na rok nagrodzonych jest więcej.
Pamiętam jako młody człowiek, każda na nagroda motywowała. Dlatego uważam, że powiat bolesławiecki czyni wspaniałą rzecz. Zresztą każda instytucja, która stara się w taki sposób doceniać i dowartościowywać młodych ludzi, w olbrzymi sposób wpływa na ich rozwój, na motywację do dalszej pracy.
Podczas tegorocznej gali przyznano dwadzieścia trzy stypendia i nagrodzono dwudziestu siedmiu uczniów.
Chcemy premiować tych, którzy są najlepsi na terenie naszych, naszego powiatu bolesławieckiego, bo te nagrody to nie tylko dla uczniów naszych szkół ponadgimnazjalnych, ale również dla uczniów ze szkół podstawowych i z gimnazjów. A więc jest pewien przemyślany cykl i promocji tych uczniów, ale również bardzo ważne jest to, że chcemy pozostałych zachęcić, że warto się uczyć, warto robić bardzo dobre wyniki, warto być po prostu dobrym, bo to będzie nagrodzone i materialnie, ale równocześnie z tego to powoduje, że i wiedza, i kompetencje tych uczniów są zdecydowanie większe.
Mamy nadzieję, że stypendyści i nagrodzeni będą po dzisiejszym dniu docenieni, będą szczęśliwsi, bo to ma być motywacja do ich dalszego rozwoju, ponadprzeciętnego. To jest, to jest elita naszych młodych ludzi z terenu powiatu bolesławieckiego.
Jednorazowe nagrody dla najlepszych uczniów wynoszą od trzystu do tysiąca złotych. Stypendium, które wyróżniony uczeń otrzymuje co miesiąc, wynosi od stu do dwustu złotych. Satysfakcja jest bezcenna.